Etap trzeci, pierwszego sierpnia. Kraśnik, powiat kraśnicki, Przemyśl. Kraśnik, leżący u bram pięknego krajobrazowo Roztocza Zachodniego. Powiat kraśnicki, słynące z rękodzieła malinowe zagłębie Polski. Województwo lubelskie, partner etapu, zielony region przy wschodniej granicy Unii Europejskiej. Janów Lubelski, powiat janowski, złote plaże, zapach sosen i czysta woda. Leżajsk, jedno z najstarszych miast południowo-wschodniej Polski. Jarosław zachwyca wspaniałymi zabytkami, jak i osobliwym klimatem. Przemyśl urzeka stromymi uliczkami oraz bogactwem ponad tysiąca zabytków. Sąsiedztwo fortów twierdzy Przemyśl i granicy z Ukrainą, bliskość Bieszczadów, Karpat Wschodnich i Lwowa to dodatkowe atuty miasta, które zasługuje na to, aby nazywać je turystycznym sercem Wschodu. Prawie dwieście trzydzieści osiem kilometrów z wyczerpującym i widowiskowym podjazdem w centrum Przemyśla o nachyleniu od czternastu do piętnastu procent. Wcześniej na trasie mamy trzy premie lotne Lotto: Janów Lubelski, powiat janowski, Leżajsk, Jarosław i trzy premie górskie P Z U, dwie trzeciej kategorii Sulca Gruszowa i jedna drugiej kategorii Kalwaria Pacławska. Na siedemdziesiąty dziewiąty Tour de Pologne U C I World Tour zaprasza Czesław Lang.